Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, zapraszam Cię do jego subskrypcji. W niniejszym filmiku dowiesz się, jak odliczać podatek VAT od samochodów w roku 2020. Pozostań ze mną. Moi drodzy, przepisy podatkowe, jeżeli chodzi o samochody, zmieniają się na tyle często, że warto być na bieżąco. W dzisiejszym filmiku powiem Wam w ciągu kilku zdań, kilku minut o tym, jak odliczać podatek od samochodów w roku 2020, mając na uwadze ich nabywanie, eksploatowanie oraz jak zachować się na gruncie podatku VAT przy ewentualnej sprzedaży. Bardzo często słyszę od Was pytanie, czy forma, w jakiej nabywamy samochód, ma jakiekolwiek znaczenie. Czy jest różnica na gruncie podatku VAT w nabyciu samochodu za gotówkę, na kredyt, wzięciu go w leasing operacyjny, finansowy czy w ramach tak zwanego długoterminowego najmu? Odpowiadam, generalnie nie. Bez względu na to, na którą z wyżej wymienionych form finansowania samochodu się zdecydujesz, co do zasady będziesz mógł odliczyć 50% kwoty podatku naliczonego z faktury dokumentującej taki zakup czy leasing. Zwróć uwagę, obecnie nie ma już limitów kwotowych, czyli bez względu na to, czy samochód, który nabywasz na fakturze, kosztuje 10 tysięcy, 100 tysięcy czy 500 tysięcy, co do zasady możesz odliczyć 50% kwoty podatku naliczonego. I nie ma tutaj znaczenia, czy dostaniesz tylko jedną fakturę w przypadku na przykład zakupu za gotówkę czy na kredyt, czy będziesz dostawał co miesiąc fakturę. Generalnie odliczasz 50% podatku. Co dalej? Co z eksploatacją? Przecież oprócz tego, że nabyłeś samochód, musisz go eksploatować. Jeździć na myjnie, naprawiać, serwisować, czy przede wszystkim tankować. Tutaj mamy zasady podobne do powyższych, czyli co do zasady z każdej faktury za tankowanie, myjnie, serwis czy szeroko pojętą eksploatację odliczysz 50% podatku VAT. Ale uważaj, wyjątkiem są części samochodowe, które mogą służyć i służą z definicji tylko do prowadzenia działalności gospodarczej. Ale nie będzie to na przykład bagażnik dachowy. Jeżeli bagażnika dachowego używasz tylko w ramach działalności gospodarczej, prywatnie nie jest Ci on do niczego potrzebny, to niestety tak prosto to nie działa, dlatego że przynajmniej w teorii również do użytku prywatnego taki bagażnik możesz wykorzystywać. Ale sytuacja wygląda zupełnie inaczej w przypadku tak zwanego taksometru. Taksówkarz, który wykorzystuje ten sam samochód do działalności gospodarczej, jak i do użytku prywatnego, od taksometru odliczy 100% kwoty podatku VAT bez względu na wszystko, bo przeznaczenie taksometru jest dosyć oczywiste. Ciężko wyobrazić sobie, żeby taksówkarz jadący prywatnie z rodziną na wakacje potrzebował taksometru, więc pamiętaj o tym. Z pewnością jednak słyszałeś o tym, że jest możliwe od zwykłego samochodu osobowego, zwykłego pięcioosobowego samochodu osobowego odliczać 100% podatku VAT, zarówno od nabycia, leasingu, eksploatacji i paliwa. Jak to jest możliwe?
Jest to możliwe, ale wymaga to od Ciebie kilku obowiązków. Po pierwsze, musisz złożyć zgłoszenie rejestracyjne w zakresie takiego samochodu do Urzędu Skarbowego. Jest to informacja VAT-26. W takiej informacji wskazujesz m.in. numery rejestracyjne Twojego pojazdu oraz datę, od której zamierzasz wykorzystywać go tylko służbowo. I co dalej? Dalej musisz prowadzić ewidencję przebiegu pojazdu, czyli popularną kilometrówkę. W tej kilometrówce wskazujesz, dokąd jechałeś, jak dużo kilometrów pokonałeś, w jakiej dacie, ale również wskazujesz stan licznika w Twoim pojeździe na początek i koniec każdego miesiąca. Na czym polega problem? Czemu większość osób nie robi tego w ten sposób? W czym problem wysłać do urzędu VAT-26 i prowadzić kilometrówkę? Jest problem, bo te zasady działają tylko i wyłącznie w sytuacji, w której wykorzystujesz samochód wyłącznie gospodarczo. Więc jeżeli zdecydujesz się na pełne, stuprocentowe odliczenie, zapomnij o jakimkolwiek użytku prywatnym. Jeżeli organ podatkowy, czyli po prostu urzędnik, złapie Cię na tym, że takim samochodem jechałeś na prywatne zakupy, czy do cioci na imieniny, cały Twój plan pójdzie w łeb. Nie będziesz mógł odliczać 100% podatku, a jedynie 50%. Oprócz tego możesz mieć problemy karno-skarbowe, po prostu z tego tytułu, że wprowadzasz organ podatkowy w błąd i wykorzystujesz samochód niezgodnie z przeznaczeniem. Dlatego pamiętaj, podmioty, które odliczają 100% podatku VAT w związku z nabyciem czy eksploatacją samochodu osobowego, najczęściej rzeczywiście wykorzystują takie samochody tylko służbowo. Na przykład przedstawiciele handlowi, którzy dużo jeżdżą, często z tego korzystają. Ewentualnie, jeżeli masz dwa samochody, jednym samochodem robisz bardzo dużo kilometrów, jeździsz tylko służbowo, a drugi samochód wykorzystujesz prywatnie i tutaj odliczasz już tylko 50% podatku VAT. Czy omawiane zasady mówiące o tym, że możesz odliczyć tylko 50% podatku VAT, dotyczą wszystkich samochodów? Generalnie nie. W dużym skrócie dotyczą one samochodów osobowych. Jeżeli masz samochód ciężarowy, czyli taki, który ma dopuszczalną masę całkowitej powyżej 3,5 tony, ewentualnie dysponujesz autobusem, czyli pojazdem co najmniej 10-osobowym, to i tak z automatu możesz odliczać 100% kwoty podatku VAT. Ale zwróć uwagę, autobus, o którym powiedziałem Ci przed chwilą, musi mieć co najmniej 10 miejsc łącznie z kierowcą. Jeżeli masz 9-osobowy samochód typu Volkswagen Transporter czy Ford Transit, niestety będziesz musiał prowadzić ewidencję przebiegu pojazdu i wykorzystywać samochód tylko służbowo, żeby odliczać 100% podatku VAT. Okej, ale jakie jeszcze samochody mogą korzystać z pełnego odliczenia? Oprócz rzeczonych ciężarówek i autobusów. No, na przykład samochody, które są w nadwoziu osobowym, ale ich konstrukcja sprawia, czy pokazuje, że są one wykorzystywane tylko gospodarczo. Między innymi polega to na tym, że mają tylko jeden rząd siedzeń, No i w zasadzie tyle. Więc jeżeli planujesz swojego Passata, Mondeo czy jakikolwiek inny samochód przerobić na samochód ciężarowy, to jak najbardziej jest to możliwe, ale będzie wiązało się to z obowiązkiem demontażu tylnej kanapy, no i przerejestrowaniem takiego samochodu na tylko dwie osoby. Więc w praktyce korzyści podatkowe mogą nie być warte tego, że z samochodu pięcioosobowego zrobisz samochód dwuosobowy. Również samochody zastosowań specjalnych, na przykład pomoc drogowa, agregat prądotwórczy, czy koparka, koparko-ładowarka, czy spycharka pozwolą Ci odliczyć pełny podatek VAT. Ale zwróć uwagę, na przykład kłady z punktu widzenia podatkowego są traktowane jak zwykłe pojazdy samochodowe, czyli po prostu samochody osobowe, więc jeżeli zamierzasz wykorzystywać kłada zarówno prywatnie, jak i służbowo, niestety będziesz mógł odliczyć jedynie 50% podatku VAT. No okej, ale powiedzmy sobie teraz coś na temat tego, co gdy sprzedasz samochód. Przecież jeżeli odliczyłeś od samochodu jedynie 50% podatku, a zamierzasz go sprzedać, to zapłacisz pełny VAT od sprzedaży, a nie jedynie 50%. Jak sobie z tą sytuacją poradzić, żeby nie być stratnym? Przepisy mówią, że jeżeli w ciągu 60 miesięcy, czyli tak naprawdę 5 lat, od daty zakupu samochodu sprzedasz go na pełnej fakturze, to za okres, który mija od daty sprzedaży samochodu do końca upływu 60 miesiąca od daty jego zakupu, będziesz mógł dokonać odpowiedniej korekty, polegającej na tym, że za te określone miesiące, na przykład miesiąc, dwa, 20 czy 30 miesięcy, skorygujesz podatek VAT, który odliczyłeś z 50% na 100%. Na szczęście nie będziesz tutaj musiał dokonywać żadnej korekty deklaracji wstecznie, a zrobisz to na bieżąco, czyli w miesiącu, w którym sprzedałeś ten samochód, w deklaracji podatkowej jest takie pole, które uzupełnisz i tam jest właśnie mowa o korekcie podatku naliczonego, który odliczyłeś w związku ze sprzedażą samochodu osobowego. Mam nadzieję, że w tym krótkim filmiku udało mi się Tobie krótko przedstawić, jak działa podatek VAT na gruncie samochodów osobowych. Jeżeli mój filmik Ci się podoba, zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia. Pozdrawiam.